Siemano, dzisiaj sprawdzam w tym odcinku, co dropło moim widzom. Kazali mi, kazałem im wysłać na Discordzie, że chcą się na ten, no i pojawić, no to co, dobra. Najpierw zacznijmy od Z D S Mortis, dobra. Tyle samo monety, punkty, dobra, osiemnaście, dobra. Git, zobaczymy, no na razie jest tak podobnie do mnie zaczął. O, co jest, ale lagi były niedawno u niego. Dobra, to jest, widzę, że przyspieszone tempo. Chyba. Albo szybko to otwiera chyba. Nie wiem, czy to jest na głównym, czy na innym, ale dobra. A to chyba na głównym. O, ha, emotka dla Hanka. Emotka do B. Może jakiś legendarny mu dropnie. Oby, oby legendarny mu dropnął. Życzę mu. Proszę, dobra. No, chyba też nie miał za dobrego dropu. Ajajaj. No, poszczęściło mu się na tym koncie, nie powiedziałbym. Ale może jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Epic na koniec. No i sto kredytów, więc nie jest źle. No, co poradzić mogę na to. I teraz wysłał na mnie na dwóch kontach, więc teraz sprawdzam na jakim, co dropło na kolejnym koncie. Widzę, że mu ma mniejszy, ma trochę słabszą. W tym jego gorszym koncie drugim chyba. Albo nie, po prostu to jest chyba losowa tekstura. Dobra, otwieram. Teraz przejdziemy do Nadi. Bo tylko dwie widzowie, no więc macie farta. Dobra, proszę, jeden legendarny niech będzie u niego. Żebym miał te szczęście, bo tak się przyłożył. O! Dobra, nowy zadymiarz dropnął. Więc już jest git. No tutaj rzadki, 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 rzadki. Oj, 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 nie podoba mi się już. Pewnie załamany delikatnie. O, dobra, mityk? Oj, o, ła. Serduszko boli pewnie, no. Mnie też by bolało. Też, przynajmniej, no ja myślałem legendarnego na głowę, no. Współczuję dropu. Więc na dropy to są. Tyle monet, punkty mocy, błyskotki, trzysta podwajaczy, ten spray dla Surge'a, trzydzieści kredytów, przedmiaranie dla Nity, przebranie, ten spray dla Rafsa i Squeaka sprayik, dziesięć kredytów. Przebranie, przebranie, więc pewnie legendarna był. Zapytam się, co było, więc w komentarzu przypięty dowiem się to przy, no to w przypiętym komentarzu napiszę, jaki to był skin.